Cześć, siemanko, z tej strony KOLPI.
Dobra.
Dzisiaj ze mną jest EMFU.
No.
I nagrywamy sobie chowanego. EMFU będzie się chował w tym lesie.
Dobra, prawie że...
Ja będę go musiał znaleźć. No, gra już zrestartowana. I musimy poczekać 40 sekund, więc sobie przewincie w filmiku.
Teraz ja w tym czasie będę się chował.
No.
Las jest strasznie duży.
Będę go musiał znaleźć przez ten oto granat. Znaczy, będzie on mi pomagał.
Masz nie to wiesz, nie?
No wiem. No, jeżeli podoba wam się taka seria chowanego, to subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie, żebym wiedział, czy nagrywać więcej takich filmików. Dobra, gra się rozpoczęła. Co, jak ja cię znajdę, to muszę cię zabić?
No. Jest pocik.
A ty w tym domku się ukrywasz?
Nie powiem.
Kurde, daj jakąś podpowiedź.
Nie, coś tu masz te granaty, się ona przez ścianę.
Tak? Przez ścianę?
Tak masz. No przez ścianę, masz przez ścianę. Ten domek to widać. Gdzieś to
A z jakiej one odległości są?
jest.
Tego. No dobra. Dam sobie go środę. Dobra, pewnie w tym domku się ukrywasz.
Idea. Mówka z ideą. Dobry ten spot. Bo jak rzuciliśmy tego, to...
What the fuck, co to było?
Dobra, nie, to nie.
Nie, to nie przechodzi przez ściany.
Są takie spoty. O kurde.
Gdzie ty możesz być?
Jesteś.
A słyszałeś mnie?
Ja cię na razie...
Słyszałeś moje kroki? Co?
Ej.
Co?
Słyszałeś moje kroki?
Nie, ja w ogóle nie wiem, gdzie...
Dobra. Co to jest aż tutaj? A nie. Dobra. Pewnie jesteś w tym domku. Nie, w nim przed chwilą chyba byłem. Albo ty nie zamknąłeś drzwi. <laughs> To jest domek, w którym gra się rozpoczęła. Dobra. To wejdę do tego domku. O kurde.
Też? Ja tam byłem przed chwilą.
Skąd ty wiesz? Ale się cykam. Się boję, że mi coś wyskoczy zaraz.
O, jest spot. Fajne tworzenie.
Nie, w tym domku ciebie nie ma.
Dobra, bo ma takie fajne spoty. Może przechodzić przez niektóre ściany, może chować.
Ano. A podpowiedź, jesteś w jakimś domku?
Dobra, rzucę się
Co?
będzie.
Wabika rzucisz? Rzucisz wabika?
Ale poleciał.
Co? O, słyszałem coś. Dobra, biegnę w tą stronę, gdzie jest wabik. Tutaj. Czyli ty mogłeś być...
Tak. Ja się przestraszyłem.
Ty musisz być w tym domku. Tylko mi z niego nie uciekaj. Siema.
Pierdzielę.
Gdzie ty pobiegłeś? Gdzie ty pobiegłeś? Ty przecież... What the fuck? Ty przez ścianę gdzieś...
<laughs>
Ty przez ścianę znikłeś. O, siema. Dobra. Widzę. O.
Kurde, czemu ty w ogóle tamtędy poszłeś?
Ja. A co?
Jezu.
No bo rzuciłeś wabik w tą stronę, no to wiesz. No to się domyśliłem.
Ale nie, bez sensu, że poszedłeś zamiast do tamtego pokoju, to tamtędy. Dobra, zamiana.
Ej, dobra, zmiana stron, nie? Dobra, weź zrób restart. Dobra, czyli 1-0 dla mnie.
O, powiem ci.
O kurde. Ja chciałem... Znalazłem sobie miejscówę taką. Tylko... Kurde. Nie wiem, gdzie wtedy byłem.
Dobra, to był... Kurde. W ogóle gdzie jest ten twój domek?
Nie wiem, tam jest przed takim jeziorkiem.
Bo ja nie wiem, gdzie biec, nie? O, znalazłem.
Ty jesteś.
<laughs> Ja walę, co za miejscowa. Jak coś, to jeszcze nie słyszałem twoich kroków.
Jesteś po drugiej stronie.
<laughs> To ja sobie jogurcik zjem. Piszcie w komentarzach, jakie kolejne odcinki mamy robić.
No?
To ja sobie jeszcze postoję.
Ty jesteś.
Spokojnie, masz jeszcze 7 minut.
Tam?
Będę ci na... O kurde. A ty mnie dogoniłeś. <laughs> Ja sobie za tym domkiem stałem, nie?
Dobra, zamiana.
Co, zagramy tak do 4?
A, dobra.
A nie, może do 3, bo to będzie za długie. Co?
No dobra.
Ej, czyli 1-1, tak?
O, na razie.
Dobra. Są jakieś komputery. Klawiatura, myszka gamingowa. A już wabika rzuciłeś?
Bo jestem kozak.
<laughs> Dobra. Wiem już, gdzie mam biec. <laughs> A, ty mnie zmylasz.
A!
Gdzieś tutaj jesteś. Albo w domku jesteś?
Co?
To chyba gdzieś w domku jesteś. Nie, w tym nie.
Ja.
W tym chyba też nie.
Pierdzielę, spieprzam.
Ha, słyszałeś mnie? What the Co?
Tak, bo jestem totalnie przy mnie. Ja nie widziałem, jak ty do domu.
Wiedziałem, słyszałem cię gdzieś.
Pierdzielona pułapka.
Słyszałem cię gdzieś.
A nie, ja byłem w ogóle gdzieś indziej.
Bo blisko mnie rzuciłeś wabikiem. No, widzę hardcore. O, siema.
Pierdzielę, spieprzam.
Jestem szybszy od ciebie.
Ej, co ty taki szybki jak Maciek?
No bo... <laughs> Maciek. Siema.
Jaki ty szybki jesteś? No nie uciekniesz.
No bo ty też... Właśnie ten, który szuka, to jest szybszy, nie? Co nie?
Tak.
Ej, dobra zmiana. 2-1 dla mnie jest. Dobra, 2-1.
O ja, zapomniałem, że ja mam się chować, o kurde. Ja coś czuję, że zaraz mi coś wyskoczy, nie?
Otwierajcie te drzwi.
O nie. Jaka kampa, nie wierzę.
Tam porabiasz koleżkę na górze?
Ja nie mogę. O kurde.
<laughs> Ej, ej, co?
<laughs> Siema.
Dobra. 1, 2, 3.
O. Pany chłop.
Coś tam na początku.
2-2.
No. Jest 2-2. To teraz.
Ale rzuciłem wabika, co nie? Ciekawe
A chyba go nie słyszę.
jakbym nie rzucił wabika, to czy byś mnie złapał?
Słyszałem w ogóle znowu. Nie, bo ja w ogóle nie spojrzałem nawet na mapę, gdzie ty.
A jak ty mnie znalazłeś na tej górze?
Rzuciłem tego tam na górę i akurat ty tam byłeś.
No to. No jaki fart, ta mapa jest taka duża, a my się ciągle spotykamy, nie? Ale rzucamy wabiki, nie?
10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Dawaj wabika. <laughs>
Nie.
Kurde.
Jest
Może rzucić wabika?
Dobra, rzucę. Kurde, odbił się i blisko mnie teraz jest. Pierdziele.
Ta, coś czuję, że to był fake. O, twój wabik.
No nie, nie, blisko jest był. Ode mnie
O, siema.
Pierdziele. Ale cię porobiłem. Tam się zrespiłeś.
Ta, ty mnie chyba nie.
No, ty się tam zrespiłeś, Marcin.
Jak się zrespiłem? Cały czas w tym samym domku się respimy.
No i tam się respisz.
Co?
Tam się respisz i ja tam się wykiwałem, bo ty od razu na tych pobiegłeś, a ja byłem od razu na lewo. Dobra. 1, 3, 2, czyli wygrałeś. Nie?
No, 3-2 jest. 3-2 dla mnie. No, zmieniaj tą stronę. Szybciej. Dobra, 3-2 dla mnie. Muszę teraz to wygrać, nie? Bo jak teraz to wygram, to już nie masz szans. Ej, 3-2 jest. Koniec. Dobra, jeszcze jedną sobie zagramy. Aha, dobra.
Bo straszne ułatwienie ma tam chowający, znaczy szukający.
No.
Granaty wszystko robi. Ogólnie powinno grać się bez tych, bez, że...
No ja, ale to wtedy to już bez szans. Najzarąbistsza kampa na świecie. Ale jestem hardkorowy.
Powinniśmy ustalić czas dla tego. Dla szukającego to 2 minuty. Tak powinno być.
Nie, no dwie minuty, takie 5. Takie 5.
Nie, dwie.
Nie, bo to... Ale duża mapa jest, nie?
Granatami? Ale z tymi granatami to wiesz.
W sumie jakbym ciebie zobaczył, a ty mnie, to już nie ma sensu uciekać, co nie? Nie, Julek?
No.
Bo tak jesteś szybszy. Znaczy ten, który szuka, to jest szybszy. To już nie ma sensu. Dobra, ta runda i ostatnia. I to już będzie chyba koniec, co nie?
Ile trwa?
20 minut teraz. To ta jeszcze ostatnia, no i to byłby koniec chyba. Ale jeśli tą wygram, no to już będzie koniec chyba.
Co ty nie wygrasz?
Dobra, jak wygram, to koniec. <laughs> Dawaj.
No i tak nie wygrasz.
No zobaczymy. O kurde. <laughs> Wywalaj.
<laughs> No ja też się na początku tam kampiłem.
<laughs> No jak to się stało, że ty byłeś tak blisko, jak tak, ta mapa jest tak ogromna?
Bo ja cię zauważyłem, jak rzuciłem tak lekko cię zauważyłem. Dobra.
No, zmieniaj tę stronę.
No ja teraz zostaję w tamtym spocie, co było na początku. O kurde.
Dzięki za info.
Ja wiesz, Na początku. Tamten co jestem.
Ale tu są takie miejsca, w które można przejść przez ścianę?
No to jest NPC.
Jedziemy.
Gdzie to było do jasnej dupy? No nie tu.
Słyszałem cię chyba. Albo nie. Czekaj.
Ja uciekam.
O, słyszałem cię.
Nie mogłeś mi sobie. No bo ja widziałem, jak ty tego nie znikały. Było.
Kurde.
To ja sobie biegam po mapie. Kurde, jak blisko mnie. A lol. Ale kampa. Dobra, daję w takim spocie.
Kurde.
A pierwsza Rebeka.
Ty weź jakimś wabikiem walnij.
Nie, bo i tak już zagrałem. Dobra, spieprzam. Pieprzam!
Gdzie?
Teraz sam nie wiem, gdzie ty jesteś w moją stronę.
Co?
Że coś tak.
Co ja zrobiłem? Idiotą jestem głupi. Przypadkowo prawy przycisk.
Siema.
Już po mnie.
Siemano, kolano.
Przypadkowo, czaisz?
<laughs> Masz downa.
W życiu.
Dobra, to tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał, to lajkujcie i subskrybujcie, no i wchodźcie na kanał EMFU. O ile wrzuci jakiś filmik. No, do zobaczenia, cześć.